Now is the time. Claim your destiny. Forge your legend.
Hej, witam Was ponownie, z tej strony Daanieeluus, a przed Wami Guild Wars dwa i jedziemy dalej z y, naszą przygodą z Charrem. Y, Postanowiłem, że żeby nieco urozmaicić y, zabawę, tym razem przejdziemy się do Czarnej Cytadeli, czyli głównego, głównej siedziby Charr'ów. Już Wam pokazuję, jak to wygląda na mapie. Ostatnio zwiedzaliśmy sobie Plains of Ashford i byliśmy mniej więcej w tych rejonach. Natomiast teraz zobaczymy, jak wygląda Cytadela w środku. Jak widzicie, jest cała masa rzeczy do zrobienia tutaj. Mamy <clears throat> tą Cytadelę jako osobną lokację zaznaczoną, więc wszystkie te Vista Pointy, Interested Pointy i inne tego typu rzeczy będą liczone osobno. Specjalnie jeszcze omijam fabułę, żeby ten level wbić, tak jak mówiłem wcześniej. No i sobie na razie pozwiedzamy tą, to miejsce. Ono wygląda bardzo niezwykle. Dobra. Interested Point wbity. Gdzie teraz? Tutaj mamy Vista Point i on może być całkiem fajny, więc lekko trzeba by odbić w prawo i mniej więcej w tą stronę iść. Zobaczymy, czy to będzie wykonalne, czy będzie trzeba wejść wyżej. Nie, raczej będzie trzeba wejść wyżej. No zobaczymy, dokąd to nas doprowadzi. Kurde, co tutaj jest? Kocioł z jakąś magmą. Nie da się tędy? Really? No to cwaniaki, no.
Ale to wygląda pięknie. Tu jakieś gigantyczne maszyny. Nice, naprawdę. Ja już kojarzę oczywiście z wcześniejszych gier, bo one się pojawiają później w, tych, na tych dużo, dużo wyższych levelach. No ale nie będę wam tutaj nic spoilerował, bo mam nadzieję, że do tych leveli jeszcze dojdziemy. <laughs> Paper Dragon. <laughs> Co to miało być? Tutaj mamy naszą fabułę, dlatego to ominiemy. Tutaj jest jakiś waypoint. Dobra. Te książki na minimapie to są tak zwani trenerzy. Oni są potrzebni, żeby odblokować sobie traitsy. Już to drzewko wam pokazywałem, ale pokazywałem wam drzewko skilli. Natomiast tutaj są traitsy, ale one są odblokowane dopiero od jedenastego levelu. Tu możemy sobie właśnie kupić i odblokowujemy dzięki temu kolejne, kolejne traitsy. To będą takie dodatkowe skille, ale o tym również dopiero od jedenastego levelu będziemy rozmawiać. Jest, jak widzicie, pierwsza nie, nie jest taka droga, dziesięć srebrnych coinsów, ale już następne jeden złoty, dwa złote. To trzeba trochę pozbierać, porobić różne tutaj zadania, żeby zebrać odpowiednią ilość kasy za nagrody. No, tędy nie przejdę. Tutaj powinno być wejście na górę gdzieś. O, ale jest jeszcze waypoint. Ok, mamy level. Ekstra. I teraz... Jest, to jest chyba to. To powinno nas wysłać chyba w górę, zobaczymy. Albo w dół. To nas wysłało chyba w dół. Jest waypoints.
You've got gold, right?
Możemy sobie coś kupić, ewentualnie sprzedać. Ja oczywiście sprzedam.
Never give emotion over the fight. It keeps you smarter than any wild animal you'll face.
Dobra. Tu gdzieś na górze jest Interested Points. Więc spróbujemy go odblokować. Nie tutaj, gdzieś wyżej.
No, tu większość rzeczy jest w ogóle na górze. Z tego co ja widzę. To jest pytanie, czy cokolwiek w ogóle tutaj będzie. O, jest zejście. Pobłądzimy trochę w sumie. Może coś akurat się trafi fajnego. Tu jest przyspieszenie za darmo.
Hail, citizen.
Tu można wejść? Nie. Okej, chyba jednak wejdziemy z powrotem na górę, no bo tutaj nic specjalnego się nie dzieje. Gigantyczne jakieś miejsce. Tu się leją. Nie wiadomo, o co im chodzi. A jak nie wiadomo, o co im chodzi, to pewnie o kasę. Ile czasu będę miał jeszcze to przyspieszenie? cztery minuty siedemnaście sekund. No ekstra. Można właśnie sobie korzystać z tego typu rzeczy. One są za friko. No i lecimy w górę. Elewator. Black Citadel. Epicko to wygląda. Gdzie to teraz tutaj znaleźć? Mamy Interested Point. O, znowu jakiś ten Dragon Pin, Pinata. Jak ja tam wskoczę? Tędy nie. A może? O, nie. Nie chcą mi dać tam przeskoczyć. W sposób normalny. Okej. To jakaś ściana modlitw. Co my tu mamy? Dalej. Dalej jest kolejny waypoints. Sobie panowie z Legionu maszerują. Tu możemy sobie skoczyć.
A gdzieś tutaj znajduje się... E, aha, tu... O kurde. Chyba w tym budynku, na, na szczycie tego? Nie, na szczycie tego budynku nie ma nic. Ale tu mamy Interested Point. Gdzieś w pobliżu. Już sobie wejdziemy wyżej. No właśnie, tu jest Vista Point. Aha, tam jest. O cholera, a jak tam wejść? Wejdziemy wyżej tu. Tutaj również nic ciekawego się nie dzieje. Jak z czasem? Dwie minuty. I tu już się właśnie zaczynają miejsca związane właśnie z tradesami. Ale tak jak mówię, o tym sobie pogadamy, jak e, odpowiedni level będę miał. Teraz trzeba wykombinować, jak tu się dostać na górę. Ciekawe, czy jest jakaś droga, czy będzie trzeba, nie wiem, na przykład czegoś użyć, bo czasami też tak bywa. Nie, jest droga. Dobra. To powinien być fajny filmik.
Is that troublemaking? You break it, you bought it.
Tędy nie. A tędy? Też nie.
You break it, I break you.
O.
Mark him so he never forgets.
Cholera, no. Ach, tamtędy, dobra, już widzę. O, to co to jest? Można sobie poczytać, ok. O tej statule. Tu jest waypoint, salon jest odblokowany. No i teraz najważniejsze, żebym nie spadł stąd. Jest. Wow. No to wygląda mega. Posągi czarów, statuły jakieś. Tutaj centrala dowodzenia, można powiedzieć. Wygląda prawie jak statek kosmiczny. Nice.
Może byśmy się teraz skierowali gdzieś tutaj, czyli dokładnie w tą stronę. Halo? Zaraz się popsuję, jak tak będę spadał z wysokości. Dla tych, którzy nie wiedzą, tak, można zginąć, spadając z wysokości dużej, dużo wyższej niż ta. Okej, tu załatwione. Czy tu będzie? Nie. Tędy nie dotrę do tego interested pointu. Co my tu w ogóle mamy? Leatherworker Master. To też oczywiście związane z tradesami. Halo Mietku? O, da się wejść. Zobaczmy, czy to jest interesujące miejsce. No wygląda fajnie. Niebieskie mm, elementy ozdobne, ozdobne na suficie, przypominające trochę żagle. To jakiś chyba ten jest browar, czy coś w tym rodzaju. Pub. Tutaj czarowie sobie piją. Piją, tańczą, lulki palą. Tu jest jeszcze gdzieś interested point. Hello? Dam radę tędy? Nie dam rady tędy. Wyłaź stąd. Mm. To jest wyżej. Górą raczej tego nie weźmiemy. Pewnie trzeba będzie to obiec. O, tu jest jakieś przejście. Tu ktoś śpi. Można go obudzić? Nie. O proszę, jakaś kopalnia czy coś? Tędy też nie, nie pójdę wyżej. Całkiem, całkiem przyjemna lokacja, muszę przyznać. A jak tam się dostać do środka? Panowie. Może z tej strony. Niby jest jakaś brama, przynajmniej coś, co przypomina bramę, ale to raczej też nie jest to miejsce. Tak. No dobra. Gdzie tu powinniśmy jeszcze się dostać? Tutaj odbić w lewo.
Do środka jeszcze trzeba wejść, bo tutaj widzę nie byłem. O, proszę, i to ile jest interested pointsów. Ale na dole. Tu na górze, tu na górze. A, cwane. To śmigamy. No to chyba tutaj. Ależ tu musi być widok. Ba. No, taki widok z jakiegoś okna, balkonu czy czegoś <laughs> tym podobnego, to jest naprawdę fajna sprawa. Tutaj coś na dole, coś na górze jeszcze bardziej. No to wejdźmy wyżej. Skończyło mi się przyspieszenie, mógłby tutaj jakiś koleś się znaleźć z tym.
To the front lines.
O! <laughs> O wilku mowa. Tak, tak, tak.
We have to snuff them out once and for all and stomp on the ashes.
Co my tu mamy? Tu w sumie nic ciekawego, ale koleś ma fryzurę? Nie, to jego tarcza na plecach z przodu wyglądała, jakby miał taką fryzurę śmieszną. Tutaj też widzę cisza. To co oni chcą jeszcze wyżej? No niby coś tam jest, ale jak tam się dostać?
Why?
Tu są schody na dół. Rozejrzyjmy się jeszcze raz. No nie, no nie widzę takiej opcji. Tutaj są tak jakby jakieś drzwi zamknięte.
This place is beautiful. Even better when races.
A właśnie. Mamy instancję. Wejdziemy sobie. Blood Tribune Quarters. Jest. Z głowy. Wracamy z powrotem. Tak. No niewiele już tego zostało. Ale przypuszczam, że odkrycie tego wcale nie będzie takie proste. Z drugiej strony też mamy, czy nie mamy? Ha! Może tu będzie The Command, Command Core.
I to jest pewnie to wyżej, tak? Domyślam się. Wow. Dzisiaj będzie odcinek trochę taki o bieganiu, o zwiedzaniu Black Citadeli. Podziwianie widoków. Ale myślę, że w tej grze zdecydowanie warto obcować z tym wszystkim, z otoczeniem. Jest zrobiony. Tutaj planują e, najazdy na inne ziemie. Zapewne. No dobra, to spadamy. Oj, tam narzekasz. Nie było tak wysoko. Black Citadel. No i gdzieś... Cholera, gdzie jeszcze?
Body are a mystery to me. They seem so innocent, but in battle, they handle themselves quite competently.
Z tej strony? Przeoczyłem? Czy... Nie, no z tej strony chyba byłem. Tu nic. A może? Nie, no to jest to raczej. Bo to jest Blood, tak, dokładnie. Czyli to nie tu. Gdzieś jeszcze wyżej. No popatrzcie, to jest całkiem nieźle skomplikowane. Tutaj gdzieś na dole. Tu w Command Core już byliśmy. A tu coś jest? Ash Tribune Quarters. No zobaczymy.
Never turn your back on it.
O, może to tutaj. Coś na górze będzie jeszcze. No jest. Git. Ale nakombinowali. A kto tutaj jest? Torga. Torga, masz bardzo ładny widok w swoim biurze. Muszę przyznać. Chętnie bym tu pracował. Speed mi się skończył. Trzeba znaleźć gościa z tym, tym, z tą prędkością. Tak, wracamy do Black Citadeli. Chyba możemy, tak, możemy zejść niżej. Jest koleś. Oczywiście skorzystamy. Tak, tak. I spadamy. Kurde, tu jest jeszcze coś wyżej.
No cholera by to wzięła teraz.
Some of my old Ferrar are buried.
No ale tu przecież nigdzie nie, nie jestem w stanie się już przedostać. A tutaj byliśmy. Może wejdźmy jeszcze raz tutaj. No trzeba pokombinować. Czasami można coś przeoczyć za pierwszym razem, widać dopiero za drugim. No tak, oczywiście. Nie, nie wracamy jeszcze. To jest gdzieś tu i w lewo. Hmm. Tak jak mówiłem, na pierwszy rzut oka czasami nie widać. Jest, gitara. Teraz możemy wracać. I tu jest chyba już szczyt zrobiony. W tą stronę, dobra. Tak, spadamy. I siedem jeszcze waypointsów, dziewięć interested points. Bierzemy speeda. Po raz enty. Zaraz ode mnie będzie chciał kasę ten koleś brać. Gdzieś niżej jest. No to zejdźmy. Tylko teraz to już zapomniałem, gdzie tu są schody.
This city of ours is the greatest in the the pinnacle of Charr achievement.
Jak ja tu wlazłem?
Why isn't it over? Well said, sis. We're not done. We need
O, zginę. Trudno. To jest niżej. No to sobie tutaj. O, tu jest za friko, możemy się respić. Nie pobiera od nas kasy. Tylko że mogę mieć uszkodzone teraz, uszkodzony ekwipunek.
My old Farrar. Nearly all gone now. I'll drink to them tonight.
Ale nie, wszystko gra. Muszę wrócić nieco wyżej, bo to chyba gdzieś tutaj było. Zerknijmy na mapę. Mogę śmiało odbić w lewo i to jest tu. Czyli mogę też do tyłu pójść. Albo i nie.
Hmm. Ciekawa sprawa. No zaraz zobaczymy. Bo niby pokazuje, że jest tutaj. Okej. Piękny, piękny widok. No i tutaj jakoś w prawo trzeba się dostać. Pewnie z drugiej strony jest wejście po prostu. No, tu gracze już są, pojawiają się. No i jest. O, i dopiero teraz mi pokazuje, że to na dół trzeba zejść. Co my tu mamy? Guild Register. No thanks. Tu możemy coś naprawić, ale nie mamy co.
No discount.
Możemy coś sprzedać, ale też nie mamy co. O, czerwony tym razem. Dragon. Którędy tu na dół zejść? O, tu coś jest.